Rolnicy wracają na drogi.
Protest zgłosiłem do policji. Jest to spontaniczny protest, czyli musimy się podporządkować, co policja nam będzie kazała, tak będziemy musieli robić.
Papryka jednak będzie rozdawana za darmo. Ultimatum dla premiera od rolników.
Rolnicy są załamani, nie mają co zrobić, nie mają gdzie sprzedać tego, co posadzili i posiali na wiosnę.
Jako pana wyborca czuję się zobowiązany zabrać głos. I panie premierze, to nie jest powód do radości, że osiągnęliście cel inflacyjny. Osiągnęliście tymi rękami. Tymi rękami, że my, polscy rolnicy, produkujemy żywność za darmo. Za darmo możecie wykarmić naród.
Rolnicy zapowiadają powrót protestów na drogach. dziesiątego października planują zablokować trasę ekspresową S trzy w rejonie węzła Pyrzyce. Dotąd uzyskali zgodę na zgromadzenia od urzędu gminy Pyrzyce. Natomiast władze gmin Banie i Kozielice odmówiły zezwolenia. Zgodnie ze zgłoszeniem protest rozpocznie się o godzinie dwunastej i może trwać nawet trzydzieści dni. Przewidziany przebieg obejmuje trasę wojewódzką sto dwadzieścia dwa z Rokit w kierunku drogi wojewódzkiej sto dziewiętnaście, następnie przejazd przez parkingi stacji paliw i trasę do Ronda Sybiraków. Kolumna zostanie skierowana w stronę węzła S trzy. Tam planowana jest blokada w obu kierunkach. Jednocześnie organizatorzy deklarują zachowanie przejazdu dla pojazdów uprzywilejowanych oraz transportów ponadgabarytowych. Protestujący sprzeciwiają się między innymi Zielonemu Ładowi, umowie Mercosur i importowi taniej żywności z Ukrainy. Domagają się poprawy rentowności produkcji rolnej oraz aktywniejszej interwencji państwa w regulację rynku zbóż. Gmina Kozielice odmówiła wydania zgody, argumentując, że na tym samym miejscu już zgłoszono zgromadzenie Stowarzyszenia Razem o statusie cyklicznym do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Wójt ocenił, że druga manifestacja stanowiłaby zagrożenie dla bezpieczeństwa i że droga ekspresowa nie spełnia wymogów dla zgromadzeń zbiorowych. Podobne zastrzeżenia podniosła też gmina Banie. Organizatorzy zostali zobowiązani przez sąd do uzupełnienia dokumentów w terminie siedmiu dni. Mimo odmownych decyzji władz nie wykluczają, że protest odbędzie się spontanicznie, nawet bez formalnej zgody. Na chwilę obecną jedynie część trasy w granicach gminy Pyrzyce objęta jest legalnym zgromadzeniem. Kierowcy podróżujący między Gorzowem a Szczecinem powinni spodziewać się utrudnień w rejonie Pyrzyc. Czy faktycznie dojdzie do blokady ekspresówki? Decydująca będzie sytuacja na miejscu oraz ewentualne działania protestujących. Stanisław Barna nagrał krótką wiadomość przed protestem.
Chciałem wam powiedzieć, że protest zgłosiłem do policji. Jest to spontaniczny protest, czyli musimy się podporządkować, co policja nam będzie kazała, tak będziemy musieli robić, aczkolwiek ma jeszcze do mnie komendant czy naczelnik ruchu dzwonić, ustalić pewne rzeczy. Jutro robimy ten protest o godzinie jedenastej w Reczu. Myślę, że tam chłopaki się zbiorą koło kurtku od słuchania też o jedenastej.
Dogadamy się w ten sposób, że się gdzieś zjedziemy w którymś miejscu, my pojedziemy w stronę ich, oni w stronę naszą. No i tak to by wyglądało. Myślę, że w jeden, dwa kółka zrobimy i do domu, nie będziemy tam nie wiadomo ile spędzać. To ma być symboliczne poparcie dla protestu. Z, te, z tego, co widzimy, że <clears throat> nic się nie opłaca w Polsce. Jest to dużo poniżej kreski. W tamtym roku pszenica po tysiąc, w tym roku sześćset, siedemset, w tamtym roku dziewięćset, tysiąc. No nie możemy sobie na to pozwolić. Nie będę mówił o innych rzeczach. Wszystko doskonale wiecie, jak to wygląda. Myślę, że trzeba ruszyć te dupy i powalczyć o swoje gospodarstwa. Tak jak wejdzie Mercosur, wejdzie <clears throat> Ukraina od nowego roku, Stany Zjednoczone, już przypłynęło masło i Mlekowita przegrała przetarg dodawania masła do, czeko- do czekolady. Czyli po, możemy się spodziewać, że zacznie le- lecieć mleko, które ma jeszcze jakąś wartość, wołowina, która też ma, też ma jakąś wartość, ale to się zacznie, zaczną się takie problemy jak z naszym zbożem, jak z naszą papryką, jak z naszymi ziemniakami. Jak to wszystko będzie jechało, jeśli nie powalczymy o swoje gospodarstwa, nie, nie, nie wywrzemy presji, to zobaczcie, co się z nami robi. Robi się tak, że po prostu wszyscy o nas gadają, wszyscy obiecują, deklarują, ale tylko z tych deklaracji i obietnic nic nie wychodzi. Zobaczcie, kredyt, pan minister mocno mówi o kredycie ee, tym pomocowym na cztery lata. I co? To stało u nas w G B S-ie cztery czy pięć osób. Tak jak powiedzieliśmy, będzie to na gminę trzy cztery osoby, a to nie będzie na gminę trzy cztery osoby, bo wychodzi to na powiat. Może inne banki jeszcze coś tam złapały, ale nie wiem o tym. Wiem, o w G B S-ie się dowiadywałem. No i tak to wygląda. Deklarują, że będzie pomoc kredytowa i tak dalej. A co się okazuje, że tej pomocy tak naprawdę nie ma. Zobaczymy. G B S będzie walczył jeszcze o to, żeby u nas nasz G B S o to, żeby dostać jeszcze jakiś dodatkowy limit. Niby jest obiecany, ale dopóki go nie ma, to nie ma o czym rozmawiać. Pozdrawiam Was serdecznie. Jutro się widzimy. Recz koło Starego Trupka, Interprzos, wiecie gdzie tam, gdzie zawsze się spotykaliśmy. Przyjeżdżajcie traktorami, coś was bardzo mało, jeszcze nie, do, nie doczekaliście się tego. Ja wam to mówiłem na początku, jak strajkowaliśmy w Szczecinie i co się okazało? Nie posłuchaliście mnie, zostawiliście nas samych, tych działaczy, którzy tam stali i dyżur pełnił praktycznie ktoś sam. No tak nie powinno to wyglądać. Jak coś robimy, to bierzemy się za to i robimy to porządnie, albo nie robimy w ogóle. Dajcie znać, co o tym myślicie i, i do roboty, ludziska.
Tomasz Jachacz, o którym mogliście usłyszeć we wczorajszym materiale z Zemborzyc Wojciechowskich, ogłosił, że paprykę z jego pola można teraz zbierać zupełnie za darmo. Nie trzeba wcześniej dzwonić ani zapowiadać wizyty. Wcześniej oferował ją w cenie dwa złote za kilogram, ale z uwagi na niskie stawki skupu doszedł do wniosku, że lepiej ją oddać niż ponieść koszty pracy i zbioru. Rolnik tłumaczy, że cena papryki w hurtowniach i skupach była wyjątkowo niska, często poniżej kosztów jej zebrania i przygotowania do sprzedaży. Wobec braku zainteresowania kupcem, każdy może przyjechać i samodzielnie zebrać, co pozostało. Jednocześnie oferuje też kalafior i marchew, z tym, że ich odbiór odbywa się normalnie w cenach rynkowych. Rolnik Guzik, widząc jak wygląda sytuacja w rolnictwie, skierował swoje słowa prosto do premiera rządu, na którego głosował w wyborach.
Się nasza przyszłość i ona w dużym stopniu będzie zależała od was.
Ma pan całkowitą rację, panie premierze. Tutaj, na tych polach, rozgrywa się nasza przyszłość. I ona nie jest zależna od, od nas. Ona zależna jest tylko i wyłącznie od was, od waszych politycznych decyzji. Jako pana wyborca czuję się zobowiązany zabrać głos. I panie premierze, to nie jest powód do radości, że osiągnęliście cel inflacyjny. Cel inflacyjny, czyli niską inflację, którą się chwalicie, osiągnęliście tymi rękami. Tymi rękami, że my, polscy rolnicy, produkujemy żywność za darmo. Za darmo możecie wykarmić naród. Tymi rękami. Ale my tego nie wytrzymamy. Także panie premierze, miałem się nie mieszać w politykę. Obiecałem sobie, że się nie będę mieszał w politykę, że nie będę się politycznie wypowiadał. Ale to, co się dzieje, jest przegięcie.
Rolnicze środowiska ogłaszają ultimatum. Dają rządowi zaledwie kilka dni na konkretne działania. Żądają, by premier Donald Tusk osobiście stawił się na zapowiedziane spotkanie szesnastego października i przedstawił realne propozycje dla sektora rolnego. Podczas konferencji przed Kancelarią Prezesa Rady Ministrów liderzy rolniczych związków wskazywali, że nie wyobrażają sobie, by w tak kluczowym forum premier nie uczestniczył. Oczekują gotowych rozwiązań, szczególnie w obszarach cen produkcji, problemów ze zbytem oraz skutków umowy Mercosur i zmian w polityce rolnej wspólnoty. Minister rolnictwa Stefan Krajewski wcześniej zaprosił rolników do rozmów, co zmieniło pierwotne plany związku. Pierwotnie chciał on złożyć wniosek o odwołanie ministra, ale teraz deklaruje, że daje mu ostatnią szansę. Jeśli podczas spotkania rząd nie zaproponuje solidnych działań, rolnicy grożą eskalacją protestów.
W piśmie złożonym w kancelarii domagają się, by premier osobiście wystąpił na spotkaniu i aby władza pokazała determinację.
Szanowni Państwo, widzimy, co się dzieje na rynku warzyw, widzimy, co się dzieje w telewizji, w internetach, ale po, które pokazują, co się dzieje na polach rolników. Rolnicy są załamani, nie mają co zrobić, nie mają gdzie sprzedać tego, co posadzili i posiali na wiosnę. Resort rolnictwa mówi, że to jest klęska urodzaju, było już to tutaj powiedziane, to nie jest klęska urodzaju, tylko klęska nieudolnych decyzji Ministerstwa Rolnictwa, ponieważ przypomnę wszystkim, jak było z kwestią pryszczycy. O pryszczycy pierwsi w Polsce informowali rolnicy, którzy pojawiali się na granicy i dopiero wtedy obudził się ze snu pan Stefan, pan Siekierski, pan Czesław Siekierski i dopiero udał się na granicę, dopiero służby zaczęły działać. Dlaczego w Polsce to rolnicy są pierwsi, którzy informują resort rolnictwa o problemach? Teraz kwestia warzyw, o których mówiliśmy, kwestia zbóż, która już była umówiona. Stefan Krajewski, widząc to wszystko, co się dzieje, czwartego sierpnia zawołał, zwołał wszystkie organizacje rolnicze, aby porozmawiać o problemach. To był czwartego sierpnia. Do dzisiaj nawet nie potrafię, nie potrafię odpowiedzieć na pytania, które tam zostały zadane, a o działaniach nawet nie mówimy. Więc yy, widzimy, że minister Krajewski wystraszył się tego wszystkiego i zorientował się, że w polskim rolnictwie źle się dzieje. Panie ministrze Krajewski, my do pana apelujemy, nas nie interesuje to, czy pan rozpoczął sezon na morsowanie, czy pan się wyprowadził z hotelu sejmowego. Niech pan po prostu weźmie się do roboty wspólnie ze swoimi ludźmi. Ostatnie wypowiedzi y, pana posła Marka Sawickiego, które mówią, że to poprzedni rząd jest winny, że zostały z, z, zniszczone grupy producenckie, pokazują ten układ, który działa w Ministerstwie Rolnictwa, czyli tak naprawdę namaszczony na ministra rolnictwa pan Krajewski został przez posła pana Marka Sawickiego, który, jak pamiętacie wszyscy państwo, co mówił o rolnikach w czternastym roku. Nie rozmawiam z, rozmawiam, nie rozmawiam z frajerami, rozmawiam z biznesmenami. Za co później bardzo przepraszał. I dzisiaj ta narracja ministra Krajewskiego, ta buta z mównicy sejmowej, że związkowcy to nie rolnicy, że związki są nasyłane na resort, no pokazuje całkowite oderwanie od e, rzeczywistości. Ta klęska, która e, przyjdzie na polskie rolnictwo, już nie mówimy o tej umowie z Mercosurem i Ukrainie i innych państwach, e, do których, e, z których płynie żywność do Europy, ona dopiero przyjdzie. To jest początek e, tego wszystkiego, więc mamy do pana Stefana Krajewskiego pytanie. Posta- y, y, przeczytam, bo chcę, żeby zabrzmiało precyzyjnie. Czy Ministerstwo Rolnictwa ma przygotowane Zlecenie lub ma, ma opracowane ekspertyzę na temat skutków finansowych wprowadzenia Europy, a zwłaszcza polskiego rolnictwa do umowy z Mercosurem. My wiemy, że wszystkie kraje w Unii Europejskiej takie ekspertyzy już posiadają. W pierwszym roku obowiązywania umowy z Mercosurem w Polsce zbankrutuje trzydzieści pięć procent gospodarstw. I to pokazuje, co robi dzisiaj resort rolnictwa. Trzy rzeczy, które jeszcze powiem. Pierwszą rzecz, wprowadzenie definicji aktywnego rolnika przez resort rolnictwa spowoduje likwidację prawie miliona gospodarstw w Polsce, którym zost- mają zostać zabrane dopłaty. Drugą rzeczą, którą wprowadził Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa, to jest przejmowanie ziemi rolników, którzy będą mieli problemy finansowe. Czyli państwo chce położyć łapę na prywatnej ziemi, którą później prawdopodobnie sprzeda. Więc widzimy, że Polskie Stronnictwo Ludowe idzie w kierunku zwijania rolnictwa. Dziwi nas jeszcze bierność i nie wchodzenie w dyskusję o rolnictwie premiera Polski do pana Donalda Tuska. Dlaczego premier Polski Donald Tusk milczy? Dlaczego premier nie wspiera resortu rolnictwa w jakichkolwiek działaniach? Chociaż tych działań nie ma w praktyce, ale również strona premiera Rzeczpospolitej Polskiej w, tym, w, tej, w tej kwestii nic nie robi. Więc nasz apel jest o natychmiastowe przedstawienie rozwiązań i działań dla polskiego rolnictwa. My już nie, nie chcemy się spotykać, aby słuchać resortu rolnictwa, czy my mamy przygotowane rozwiązania. Dziękuję.
Obecna trudna sytuacja w rolnictwie wymaga kompleksowych i szybkich działań całego rządu na czele z panem premierem. Związkowcy przyznają, że presja na rząd wynika z narastającej frustracji wśród gospodarzy. Mówią, że wiele gospodarstw zmuszone było do organizacji samozbiorów, co stało się symbolem braku skutecznego działania państwa. Dodają, że teraz już nie wystarczą rozmowy o problemach. Potrzebne są konkretne decyzje i szybkie rozwiązania.
Sytuacja na rynku mleka staje się z dnia na dzień coraz bardziej dramatyczna. Ceny artykułów mleczarskich spadły w przeciągu ostatnich czterech miesięcy o pięćdziesiąt procent, a to za sprawą tego, że nie za sprawą nadprodukcji, o której mówi pan minister Krajewski, bo nadprodukcji na rynku wspólnotowym nie ma. Produkcja mleka rok do roku spadła o cztery dziesiąte procent, a z, z racji tej, że funkcjonujemy na wspólnym rynku, to możemy mówić o tym, że na rynku mleka nadprodukcji nie ma. Przyczyn te, tego, tej zapaści na rynku mleka należy szukać przede wszystkim w nadmiernym imporcie artykułów mleczarskich z krajów trzecich. Mam tu na myśli w szczególności Stany Zjednoczone, które zwiększyły udział na rynku wspólnotowym o sto pięćdziesiąt trzy procent, jeśli chodzi o tłuszcze mleczne, i aż o osiemnaście procent, jeśli chodzi o sery. Ceny spadły diametralnie, dlatego że masło ze Stanów Zjednoczonych można kupić w tej chwili za trzynaście złotych plus cło, a więc około szesnaście złotych za kilogram. Tymczasem cena polskiego masła w lipcu wynosiła jeszcze trzydzieści dwa złote. Natomiast jeśli chodzi o sery, tu mamy również import wręcz niekontrolowany wewnątrzwspólnotowy. Mam tu na myśli przede wszystkim import z Niemiec sera Gouda w cenie dwanaście złotych za kilogram, przy czym stawka głodowa z sierpnia tego roku to była osiemnaście złotych. A więc mamy do czynienia z, tak naprawdę z dużym importem z krajów trzecich, ale i również z, ze wspólnoty. I my jako O P Z Z Rolników i Organizacji Rolniczych dwa miesiące temu, wyprzedzając tę katastrofę, która jest w tej chwili na rynku, złożyliśmy na ręce pana ministra rolnictwa i rozwoju wsi gotowy program rozwiązań osłonowych, sześciofilarowych celem natychmiastowego wdrożenia, dlatego że zdecydowanie lepiej prowadzić politykę prewencyjną, aniżeli później z wydatków czy też z podatków opłacać tak naprawdę te błędy, które się popełniło. A zatem prosimy uprzejmie o wdrożenie jak najszybciej mechanizmów osłonowych, dlatego że najgorsze przed nami. Najgorsze to styczeń dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, kiedy produkty ze Stanów Zjednoczonych będą już bez cła, a więc będą jeszcze tańsze i my tej konkurencji ze Stanami Zjednoczonymi w Europie nie wygramy, dlatego że Amerykanie do swoich dostawców mleka dopłacają, jest system Farm Bill, który jest ubezpieczeniem dochodu rolniczego i wszelkie straty uzupełnia z rezerw federalnych, a więc my w Europie z racji tej, że nie możemy subsydiować bezpośrednio produkcji mleka, nie jesteśmy w stanie tej konkurencji wygrać, a zatem potrzebne są rozwiązania osłonowe, między innymi tu mam na myśli standaryzację, certyfikację. To są modele prowadzone w całej Unii Europejskiej, między innymi w Niemczech.
Jeszcze kilkanaście lat temu polskie chlewnie mogły budzić podziw. W jednym ze świetnych okresów hodowcy utrzymywali blisko piętnaście milionów świń, w tym około półtora miliona loch. Dziś z tej pozycji niewiele zostało. Pojawia się pytanie, co poszło nie tak. Obecnie pogłowie trzody chlewnej spadło do około dziewięciu milionów sztuk, a loch do sześciuset tysięcy. Taka skala oznacza, że kraj nie produkuje już tyle, by zaspokoić własny rynek. W praktyce Polska staje się coraz bardziej zależna od importu świń i wieprzowiny. W zeszłym roku sprowadzono aż siedem i pół miliona sztuk, by uzupełnić brakujące ilości. Rolnicy od dłuższego czasu alarmują, że bez wsparcia państwa i zmian systemowych odbudowa hodowli może być niemożliwa.
W postulatach, które skierowali do Ministerstwa Rolnictwa, przewijają się między innymi szybkie i pełne odszkodowania za stada wybite z powodu A S F, finansowanie bioasekuracji na poziomie co najmniej osiemdziesiąt procent kosztów, lepsza koordynacja działań przeciw A S F oraz większa transparentność w informowaniu o ogniskach choroby.
My jako rolnicy przedstawiliśmy szereg postulatów i propozycji rozwiązań do Ministerstwa Rolnictwa, które jeżeli będą realizowane, uzdrowią obecną sytuację w rolnictwie. Jednym z takich postulatów jest propozycja odbudowy pogłowia trzody chlewnej w Polsce. Proszę Państwa, my jako Polska w dwa tysiące dziesiątym roku mieliśmy około piętnastu milionów sztuk świń, z czego półtora miliona sztuk loch. W chwili obecnej mamy tylko dziewięć milionów sztuk świń i około sześćset tysięcy sztuk loch. Tak niskie pogłowie powoduje to, że nie jesteśmy krajem samowystarczalnym. Musimy do Polski przywozić wieprzowinę i tak w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku do Polski przyjechało siedem i pół miliona sztuk świń po to, ażeby pokryć zapotrzebowanie naszego rynku. Czym jest spowodowana ta sytuacja? Przede wszystkim tym, że w Polsce jest A S F i on dziesiątkuje nasze stada, rolnicy likwidują hodowlę. Musi nastąpić zmiana, zwa-, zmiana sposobu zwalczania A S F-u. Przede wszystkim musi nastąpić szybka i radykalna redukcja populacji dzika w Polsce. Musi też rolnicy, którzy hodują świnie w strefach, muszą mieć bezpieczeństwo finansowe, a ci, którzy, których stada zostały wybite, muszą szybko dostawać rekompensaty. Jeżeli chodzi o kolejny taki aspekt, to bardzo ważne jest to, ażeby nastąpiło uproszczenie procedur wydawania pozwoleń na budowę, modernizację i rozbudowę budynków inwentarskich, po to, ażeby rolnicy mogli się rozwijać. Kolejnym takim bardzo ważnym elementem jest to, ażeby rolnicy mieli dostęp do środków finansowych po to, ażeby mogli realizować swoje inwestycje. Dziękuję bardzo.
Daj znać w komentarzu, co myślisz o działaniach rządu. Czy rolnicy, ruszając na masowe protesty, doprowadzą do zmian?